Siemanko ludziska. Właśnie sobie pędzę do roboty, ale tak sobie pomyślałem, parę słów powiem na temat e, wydarzenia, które będzie w ten weekend, czyli targi Fiwe. Nie wiem, znaczy prawdopodobnie nie każdy z Was wie, które to są i jak to wygląda. No, branża fitness, kulturystyka. Byłem trzy razy na tych targach, są to targi w Warszawie. No, w tym roku prawdopodobnie raczej nie pojadę. Nie udało się. Ale naprawdę polecam, kto nie był, to polecam ten weekend, targi Fiwe. Super sprawa, naprawdę można zobaczyć się z gwiazdeczkami świata kulturystyki i fitnessu z całego świata. No, z całego świata są gwiazdeczki. Fajna sprawa, bo też no i oczywiście polskie gwiazdeczki kulturystyki i fitnessu i wszystkiego, co z tym związane są. Fajna sprawa, bo można też porozmawiać. Nie tylko się przywitać ale i zdjęcie zrobić, ale i porozmawiać. Miałem okazję już z niejedną gwiazdeczką sobie zrobić zdjęcie, z, z, porozmawiać z ludźmi naprawdę wspaniałymi w tej branży. No fajna sprawa, fajna. Szkoda, że w tym roku mi się nie udało. No i tu też pytanie, yy, czy byłeś już na tych targach? Czy się wybierasz? Bo, bo, bo ja niestety już nie. Może się uda za rok. Także życzę miłego dzionka. Pozdrawiam wszystkich. Zostaw w komentarzu swoje zdanie na ten temat, czy, czy byłeś, czy nie byłeś. A jeśli nie byłeś, to czy będziesz? A jeśli byłeś, jakie masz zdanie na, na ten temat? Pozdrawiam, cześć.